Witajcie, foldermaniacy. Startujemy z nowym kanałem facebookowej grupy FOLDERMANIA Noże Składane, gdzie wszystkich zainteresowanych zapraszam. A dzisiaj zaczynamy od nożyka chińskiego producenta Ruike. Jest to model P671-CB. Mały nóż, chociaż dość pękaty. Zobaczymy, jak to wygląda w numerkach. Nożyk ma długość całkowitą 164 mm. Głownia to 70 mm, jeżeli chodzi o długość, natomiast szerokość głowni to aż 3,5 mm. On jest taki dość pękaty. Porównamy go sobie z jakimś tam budżetowym nożykiem, z którym konkuruje, na przykład z Kabarem Dozierem. Jest to Kabar Dozier Folding Hunter. Albo może coś takiego małego, Victorinox 81 mm, to jest model Bantam. Tak to się prezentuje. Czyli nożyk raczej niewielkich rozmiarów. Sobie to poskładamy, o, zwłaszcza tego, żeby się grupowi koledzy nie śmiali, że się znowu o czymś chlasnąłem. Kształt nożyka, jak widzicie, dość ciekawy. O, potężny backspacer tutaj ze stali. No, stalowe linersy, gruba głownia, potężne kołki, w związku z czym ten nóż waży, no swoje waży, 104 gramy. Sporo. Chociaż są osoby, które lubią czuć ciężar noża. Nożyk jest front flipperem. Posiada też kołki, w związku z czym można otwierać go na dwa sposoby. Jest liner lockiem. Ten liner lock mamy taki dość solidny, ładnie zapadający. No, listek liner locka jest dość gruby, w związku z czym sprawia takie wrażenie solidności. Głownia pracuje na łożyskach stalowych. Nie widać tego tutaj, ale tak jest. Szlif płaski, choć niepełny. Stal 14C28N to szwedzki Sandvik. No fajnie, że przynajmniej stal jest troszeczkę lepsza niż te typowe chińskie 8CR13 MOV.
Zawsze to miła odmiana. Okładki na nożyku, zaraz wam pokażę. To jest taka 2 mm warstwa włókna węglowego na G10 po obu stronach. Faktury nie ma żadnej, to jest gładziusieńkie jak lustro. Clips Deep Carry, czyli jak widzicie, no, do spodni, do kieszeni wchodzi gdzieś tyle, więc on się tutaj nam bardzo ładnie chowa. Miejsca dużo w kieszeni nie zajmuje, natomiast no, troszeczkę będzie nam tą kieszeń wypychał z uwagi na swoją grubość. Porównamy sobie go do wspomnianego przed chwilą kabara. Jak widzicie, no, grubość tego noża jest znaczna, prawie dwukrotność w porównaniu z większym kabarem. No ale to też się może podobać, tak? On sprawia takie wrażenie pełnej dłoni jakby. Mimo że te okładki no nie do końca są zaoblone, one są takie raczej trochę kwadratowe. Przez to może się tutaj gdzieś pojawiać jakiś dyskomfort, chociaż no, nożyk nie został przewidziany do jakichś zadań specjalnych, ciężkich, raczej jest to nóż typowo EDC, jakiś karton, jakaś kartka, jakiś sznurek. To nam tutaj się w tym ładnie sprawdzi. Na kołkach mamy ten sam materiał, który na rękojeści, to znaczy mamy tutaj G10 i minimalną warstwę karbonu, czyli tego włókna węglowego na górze. No, trzeba pamiętać o tym, że ten nożyk nie do końca fajnie będzie się sprawdzał na przykład w przygotowaniu jakiegoś jedzenia, dlatego że te kołki będą nam tutaj skutecznie raz, że utrudniać pracę, a dwa, że one się będą bardzo mocno brudzić. Będzie tutaj te wszystkie smarowidła, którymi ewentualnie będziemy sobie próbować przygotować kanapkę, no nam tu wejdą, trzeba będzie sobie nóż potem wyczyścić. Nóż w momencie, kiedy jest nowy, no, ten detent jest na tyle silny, że trzeba go troszeczkę rozpracować i tą, powiedzmy, te 2 dni klikania potrzeba, żeby on zaczął pracować w miarę płynnie, dlatego że no, jak był nowy, ten mój już troszeczkę razy kliknął, w związku z czym już jest jakby rozpracowany, rozchwiany, natomiast no, w momencie, w którym on jest nowy, ten nożyk dość mocno będzie nam tutaj odciskał się na kciuku i sprawiał pewien dyskomfort.
Jeżeli chodzi o jakość, no to muszę powiedzieć, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Ten nożyk u mnie jest już trochę czasu, spędził mnóstwo czasu w kieszeni, troszeczkę porobił, bardzo dużo klikał, no bo fajna zabawka. No i nie ma tu mowy o żadnym blade playu, ani pionowym, ani poziomym. Blokada zapowiada pewnie, to jest spokojnie 50%. Linersy, jak widzicie, są odchudzane. Niewiele to dało, no ale się starali. Nożyk w polskiej dystrybucji to jest kwota rzędu 120-130 zł. A myślę, że jak za stal budżetową, ale już tą lepszą budżetową, plus G10 i odrobina włókna węglowego, która też tu się pojawia, oraz bardzo ciekawą konstrukcję, taką konkretną konstrukcję. A myślę, że jest wart uwagi, zwłaszcza dla osób, które zaczynają swoją przygodę z folderami, które chciałyby kupić coś innego niż ten Sanremo 710 na przykład. No wiadomo, on jest troszeczkę droższy, ale jednak coś prezentuje. Poza tym Ruike jako firma, co prawda chińska, ale ma własne projekty, niczego nie podrabia, niczego nie kopiuje. Także no, nie ma jakiegoś wstydu, nie ma tutaj zarzutów od kogoś, że kupił podróbkę. Mają własne projekty, moim zdaniem bardzo ciekawie się rozwijają i chyba warte ich produkty są zainteresowania. Zapraszam Was na kolejne odcinki. Zapraszam do subskrypcji. No i do zobaczenia.